Witam wszystkich, z Szymkiem w sumie witamy. Zaczynamy pierwszy dzień orek zimowych. Właśnie jadę na pole, a to pole to będzie to po gryce. I zaraz zobaczymy, jak nam się tutaj będzie orało, bo powiem szczerze, że nic tutaj nie ruszałem po kombajnie, żadną talerzówką, więc nie wiem, zaraz, zaraz, zaraz się dowiemy. Tylko muszę obczaić, z której strony zacząć. Jadę przez poprzek pola, zobaczyć z tamtej strony miedzy. Ale zobaczcie, jakie są kolejne, jakie jest tutaj miękko było. Kombajnem kosiłem. Ale tu będzie orka. Ja już to widzę. Ja już to widzę, jakie tu będą skiby. No i co? I jak my tutaj mamy? A tu jest równo z tym. A tutaj nie ma tego. Dobra, to musimy tam naorać. I od miedzy tej odebrać. Dobra, już pierwszy raz tutaj od miedzy przyjechałem. Zobaczcie, jak wygląda orka. To jest orka zimowa, więc nie musi wyglądać pięknie. A nawet powiedziałbym, że jak się uczyłem w szkole, nie wiem, czy was teraz tak uczą, że na zimę powinno się pług tak bardziej przestawić na ostro, jak to się mówi, i wolniutko, żeby te skiby postawić. Po prostu, o, coś takiego, tak jak widać tutaj na załączonym filmie, coś ten deseń, żeby po prostu śnieg, którego brakuje w ostatnich latach, mógł tam się w tych dołkach, w tych rowkach, w tych szczelinach zbierać. No i mamy dzięki temu dodatkowo wodę, prawda? No ale to teoria teorią, praktyka wychodzi różnie, no ale już mniejsza o. Nie śpieszę się z tą orką. Jadę na C2. Mam 1600 obrotów, tak, 1600 obrotów. Prędkość to jest jakieś 7 i 8. Zależy, jak mi się gaz ciśnie. Tak 8, o, 7 i 9, 8 na godzinę, do 8 na godzinę. No, także mam nadzieję, że sobie zaoszczędzę trochę paliwa i, jak to mówicie, elementów roboczych.
No i przez to, że tutaj tak te ślady powduszane, więc tak to wygląda. Tam gdzie te ślady są po kombajnie, to już takie skiby stawia, nie rozsypuje ładnie, no i ta orka nie będzie wyglądała za pięknie. Ale mówię, no na wiosnę się wszystko wyrówna. Dobra, zaraz. Co chcesz? Bo oglądać bajkę? A bajkę chcesz oglądać? Zaraz ci włączę bajkę, zaraz. Zaraz tylko jeszcze trochę nagram tutaj. Jak on się tutaj obraca. No, jest też u mnie Marcin z kanału Ciapek Team. Zaraz ten jeszcze raz w tą stronę pojadę, a następnym razem już na wylot, więc zaraz czekajcie, muszę sobie tutaj trochę doorać ten róg. No, teraz mamy prędkość 8 na godzinę, 8,1 nawet. Mówię, zależy jak mi się ten ręczny wydusi. Póki widno, to jeszcze wam pokażę, jak to wygląda z tej strony. Powiem wam, że przydałoby mi się cięgło hydrauliczne, tak jak mówiliście, żebym sobie zainwestował. No i do pługa by się przydało. Bo teraz mam ustawione na tym otworze i jest dobrze, ale jakbym chciał, jak tam tę poprzeczkę sobie orałem, żeby zagłębić go, to nie zagłębię, bo musiałbym ten łącznik skręcać. Ale powiem wam, nawet dobrze kryje. Jak na brak talerzówki. O, tutaj Marcin mnie nagrywa. Ja mówiłem, Ciapek Team. Nawet nieźle kryje. Myślałem, że będą sterczyć te łodygi. Ale sobie myślę, i tak to przez zimę tam się zlasuje i na wiosnę pewnie agregatem się to rozkruszy, rozsypie. Ale nie, nawet ładnie, ładnie to kryje.
Fajnie trzeszczy, to suche wszystko już. Dzisiaj będzie przymrozek, zobaczcie jakie słoneczko. Przymrozek będzie, zresztą już o 17 chyba ma być -1. Czuć już taki ziąb. Nie wiem, coś ta pierwsza skiba czasami jeszcze mi za mało bierze. Jak ją o ząbek przeskoczę w dół tutaj na suwaku, no to wydaje mi się, że za głęboko, bo przysypuje, a teraz mi się wydaje, że za mało, ale patrząc po tamtych trzech, to chyba jest dobrze. Zresztą tutaj ciężko będzie ustawić, jak to są fale Dunaju na tym polu przez te... Co, zimno? A bo ja szybę otworzyłem, a już zamknąłem, nie ubieraj się, zaraz będzie gorąco, wiesz? Zaraz zamknę też i tą i będzie cieplutko. Zaraz ci włączę bajeczkę, sobie pooglądasz. No. Odciąg boczny jest napływająco. Myślę, że dobrze jest ustawiony pług, bo łącznik górny jest na środku. Czasami tam mi się koło tego koła zbiera przez ten scyzoryk, jak to się na to mówi, żeby koło się nie cofało do tyłu. Ten scyzoryk mam odkręcony, ale ten uchwyt jeszcze został. Dobra, tutaj będę tak robił. O, i żeby nie cofać. O, ja powiem wam. O, już zaczyna pikać. Powiem wam, jak odpowiednia wysokość podnoszenia jest ustawiona na ten pług, to to kółko nie uderza podczas obrotu. Jak to niektórzy mi tam mówili, że kółko będzie uderzać. Że znaczy uderza to kółko, nie? No i już teraz ile? 3 kółka i rewers. Dobra. Tak samo na dół. Jak mamy nastawione opuszczanie bardzo wolno, znaczy bardzo wolno, no tak w miarę wolno, zobaczcie, no prawie że na sam dół, na ten ślimak, no to też opuszczając on powoli opada i ruszam i to koło mi nie idzie do przodu. No, teraz mi się wydaje, że ta skiba mniej bierze.
Nic, tutaj sobie mówię, bo to przez te, pewnie przez te sobie ząbek opuściłem i już jest lepiej. Mówię, tutaj jakbym może wyrównał to talerzówką po skosie. A, wyrówna się agregatem na wiosnę. No, powiem wam, że strasznie telepie. Szymka wytelepało, to już pojechał do domu. Ale ładnie idzie, mimo że wolno. Jest jakieś 7,5 na godzinę. Mimo że wolno, no to orka na 2 metry. No ubywa, ubywa pola. I ja już tam widzę miedzę, nie? Tutaj jest 4 hektary, 4,5 z rowami siewnego, to tutaj jest 4,30 jakieś. Patrzcie jakie kluchy. Jaka skiba. Dobrze, że tu orze na zimę. Ciężko by było tu moim zestawem to doprawić. No, teraz ma być przymrozek, dzisiaj ma być przymrozek. Więc, znaczy no, zacząłem od tego pola. To nawet wieczorem już ma być. Pewnie już na samochodach jest szron. Więc mówię, tutaj jest taka ziemia mokra. Nie ma tutaj dużo no, tej słomy, jak to się mówi, tej osłony tej ziemi. Więc chcę to zaorać. A z rana jak będzie zamarznięte, to pojadę chyba po kukurydzy. Bo jak zacznie puszczać, no to tam jest więcej materiału na wierzchu. O, patrzcie ile sarenek. Białe dupki. 1, 2, 3, 4. 4 sarenki. No, więc jak będzie przymrozek, to po kukurydzy powinno pójść. Bo wiecie, z rana będzie jeszcze, później będzie puszczało i będzie pod kołami mazia się robiła. Więc tu by mogło nie pójść. Dlatego to orze pierwsze. A jutro biorę się za Za kukurydzę. A pamiętam jak na tym polu męczyłem się 36,50 jednego roku. Pod rzepak chyba tak orałem. I tym pługiem. I on był tylko ten Frost, mój stary, co u Pawnica teraz jest, to miał tylko 160 cm szerokości. A John Deere 3650, który powinien mieć 100, 112 koni bodajże. Jak się okazało, miał tylko 96 w tamtym roku, jak mnie sprawdzili tym, no, hamownią. No to z pługiem na tym polu szedł 6 na godzinę, 6 czy 6,5 na godzinę na 160 cm. Ach, ja tutaj długo orałem. Masakra. Tym idzie pięknie.
Całkiem wie.
Zobaczcie, już miedza tuż, tuż.
Tu są resory z przyczepy, osie z przyczepy.
Niedużo mi zostało. I bardzo szybko poszło, pykło 4,30.
Osie pójdą na złom, bo tego żaden nie chce.
No i jeszcze poprzeczki. W międzyczasie Marcin wrzucił odcinek.
A resory to się zostawię, jakby szczelił, no ale tak tą przyczepą się wozi tyle co nic.
Powiadomienie mi przyszło, więc sobie jeszcze zdążę oglądnąć to, zanim to skończę.
Może też sprzedać resory, bo to zgnije, szkoda by tego było. No dobra, już pomyślimy, pomyślimy.
Bardzo ładnie idzie.
Za 10 minut przychodzą goście, a my nic nie mamy.
Żaden problem, chipsy, napoje, przekąski kupicie w minutę.
A to zostanie nam 9 minut wolnego czasu.
No.
Myślimy ta plała na razie.
Tutaj mam wężej, tam mam szerzej, więc trochę sobie teraz zwężyłem, a tam w połowie sobie rozszerzę, żeby to wyrównać po prostu sobie.
Tu jeszcze jest troszkę polifosu i Heaven wlać bo mi zostało. I jak tamten punkt?
Jeszcze Grzesiu dodał odcinek, ale mam teraz wieczór umilony na
Dwójka.
Tato, od ilu lat robisz posadzki?
ciągniku.
Od 12.
Tato od 12 lat robi posadzki, w sumie w całej Kotlinie Kłodzkiej, ale gdzieś tam daleko w stronę Nysy, w stronę Wrocławia, czyli Ząbkowice Kłodzkie, Dzierżoniów, okolice Głudowa.
No, tutaj mam szerzej troszeczkę, a tam wężej i tak sobie reguluję szerokością. Jest mróz już. Nie wiem, czy to widzicie. Nie zobaczycie chyba tego. Ale to, co teraz wyorałem, to normalnie paruje. Paruje. Tu zostało sobie tak wycyrklowałem, że na jeden przejazd od miedzy. Raz może to odbieranie od miedzy nagram. Przez to pipczenie w kabinie mało co nagrywam, żeby was tym nie irytować. Ale jeszcze poprzeczkę muszę zrobić. O, zaraz zrobię poprzeczkę i pokażę wam jeszcze jak mniej więcej odoruje się tym od miedzy. Zobaczcie, jakie masło pokrojone.
To jest poprzeczka zjeżdżona. Jak ja to kiedyś orałem tym małym ciągnikiem i to uprawiałem, to już nie wiem. Teraz się tak sobie tak pomyślałem. Teraz jest duży sprzęt, to inaczej to wszystko zaorać i wyrobić. Poczekajcie, pokażę wam jeszcze poprzeczkę, jak to masło się orze. Wow, ale zimno. Ale mrozik, ja pierniczę. Wow. No zimno jest fest. Miało być dzisiaj wieczorem już minus 2 stopnie. No kurde, nad ranem ja nie wiem ile będzie. Najgorzej mam opryskiwacz jeszcze nieprzygotowany do zimy. Pod wiatą, mam nadzieję, że mu nic nie będzie. Gdzieś tam trochę aparaturę jakąś kołdrą tam tato miał nakryć. O. No, także Vario od miedzy jak najbardziej polecam. No tutaj jest pole prawie 900 metrów chyba długie, więc można sobie przed ostatnim odbieraniem wyrównać ostatni przejazd. No i tutaj po prostu, żeby gdzieś tam się no, zjedzie, czy po prostu nas ściągnie, to można sobie tym pługiem manewrować. A u nas w Lubelskim, wiecie, jest miedza to święta rzecz. Małych kawałeczków jest też od cholery, długich, więc jest tutaj co odbierać od miedzy. Gorzej troszeczkę jest z tym, że to kółko wystaje za pług, ale Jakby tutaj było coś innego, że nie dałoby się odebrać, to po prostu kółko zarzucam do góry i na podnośniku. No ale wtedy by się przydał ten łącznik hydrauliczny, bo tylna skiba się zagłębia mocno, a przednia nie, i wtedy tym łącznikiem hydraulicznym można by było tam jeszcze wyrównać. No, tak to wychodzi. No, od miedzy sobie odbieram 6 na godzinę. No. Macham trochę tą głową, ale... O! Tutaj macham trochę tą głową. Musicie mi wybaczyć. To ósemka, ona ma dobrą stabilizację. Znaczy dobrą stabilizację ma tędy, ale jak kręcimy głową, to raczej nie ma takiej stabilizacji chyba. No jeszcze ciemno jest to. O. Fajnie idzie nawet. Dobra, nie będę machał tą głową już. W sumie to by było chyba na tyle. Tam jeszcze poprzeczka i do domu. A jutro kolejny dzień z orki. A, jadę. Która jest godzina? O, 19 za 10. To jeszcze zdążę dla was zmontować jakiś odcinek. Znaczy no już nie na dzisiaj, ale na jutro. Dobra, trzymajcie się na razie, cześć. A, jeszcze wam nie pokazywałem, ale tutaj na ostatnią skibę dołożyłem sobie takie płetwy rekina. I zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczycie, znaczy. Ja już widziałem. O kurde, ale zimno. Ale mróz. Zaraz zobaczycie. A to guzik będzie widać. A nie, może będzie widać. O, widzicie? Tak to ładnie odcina. O. Nawet mocno nie przepycha. Jak gdzieś tam coś złapie, to zaraz wypluwa. Przez cały odcinek tego pola ani razu mi nie zapchało, nie musiałem podnosić. Dobra, to by było na tyle.